Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl super modny, super modny. Masz styl super modny, super modny. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj znajdujemy się na targach Wrocław Fashion Meeting. E, tutaj za mną jest ten budynek, zaraz tam wejdziemy, popatrzymy, co tam będzie ciekawego. Ale chciałam Wam powiedzieć, co przy okazji takich targów mam na sobie. No więc jak widzicie, mam na sobie moją tiulówkę z Fanfaronady. Jak to Rudzielec powiedział, tirówkę. Ja już ochrzciłam tą spódnicę tirówką, także mam na sobie czerwoną tirówkę z Fanfaronady. Do tego czerń i złoto. To jest jedno z moich ulubionych połączeń, często je u mnie na blogu widzicie. No i właśnie dzisiaj e, tak, e, tak wyglądam, że głównym elementem stroju jest ta tiulówka, tiulówka z Fanfaronady. Pod spodem zwykły top z długim rękawem z H M u, pasek również taka talia, talia pasek z H M u, na to kurtka e, ala skórzana z Camaieu, kołnierz, żeby przełamać faktury tutaj materiałowe, czyli mam tiul, skórę i trochę sztucznego futra, kołnierz z Mohito, a dodatki jeszcze buty, moje złote buty z Zary, które również idealnie mi taki tutaj outfit księżniczki e, e, przełamują, trochę dają mi takiego rockowego pazura i jeszcze torebka z Mango, również czarny, czerń i złoto, czyli idealnie mi tutaj pasująca. A na ustach, jak widzicie, czerwona szminka, czerwony błyszczyk, także tutaj mocne, mocne usta, to jest też akcent tej stylizacji. Także jak widzicie tutaj, ja się ubrałam tak, wiecie, żeby wyglądać fashion, żeby wyglądać fajnie w moim klimacie, ale również żeby mieć w miarę płaskie buty, a żebym mogła kilka godzin tutaj sobie chodzić, czuć się wygodnie, fajnie i żeby było mi właśnie jak najwygodniej. A ponieważ nie jestem tutaj sama, to Wam teraz powiem, co moja przyjaciółka Monia na tych targach ma na sobie. No więc na sobie ma sukienkę, właściwie taką tunikę uszytą przez siebie, ale z materiału, uwaga, od Roberto Cavalli, dlatego że ma dostęp do takich super materiałów i szyje sobie fajne kreacje. I ta sukienka jest piękna, do tego w takim trochę boho klimacie. Do tego ma futro z KappAhla, oczywiście sztuczne futerko, takie, żeby nie było jej zimno. Buty, kaloszki przełamujące ten boho styl z Scholla, torebunia jeszcze taki kolorystyczny akcent z River Island i komin. Skąd masz, Monia, komin? Również, tak, również uszyty właśnie przez Monię. Także Monia wygląda w ten sposób i my już tym razem zawijamy się i lecimy właśnie na targi. No i jak widzicie, chodzimy, chodzimy po targach i spotkałam moją Anię, Anię z Babskiego.
Witam.
Aniu, powiedz szybko, co masz na sobie, bo jak widzicie, Ania wygląda mega fajnie, ale całkiem w opozycji w ogóle do mnie, prawda?
Kolorowo. Do ciebie, tak. No to szybko.
Tak.
E, Mam na sobie płaszcz e, ty- typu Japan Style, czyli no name.
Szybko. No name.
E, Buty, które uwielbiam i mogłabym się z nimi nie rozstawać, e, z H and M-u. E, Nasz zakup ostatni na Fashion Weeku, czyli torebka od Tregvart, tak?
Tak, Tregvart.
Dobrze mówię.
Tak.
E, ty masz z, z kokardką.
Ja mam z kokardką, ty masz z jabłuszkiem.
Ja mam z jabłuszkiem i jakieś tam dodatki też, chyba glitter czy, czy coś takiego, nie kokardka.
Tak, dokładnie. Mhm, fajne. Kokardka.
Kokardka najlepsza.
Dobra. To co? Idziemy dalej, prawda?
Idziemy dalej.
Idziemy.